Serwus, to jest podcast kibicowski Głos Motorowców, tworzony z myślą o kibicach Motoru Lublin i jego przyjaciołach. Projekt powiązany jest z serwisem kibicowskim motor lublin kropka com.
Cześć motorowcy, za nami już wyjazd do Kołobrzegu, za nami mecz w Kołobrzegu na murawie zero do zera. Niestety nie udało się wygrać, natomiast myślę, że my jako kibice wygraliśmy tym wyjazdem, bo jak sami dobrze wiecie, pojechaliśmy bardzo konkretną ekipą w dużej liczbie, co jak na piątek i jak na najdalszy wyjazd sezonu pokazało, jakim potencjałem dysponujemy i myślę, że bardzo, bardzo to może cieszyć. Na pewno też wielkie podziękowania dla naszych przyjaciół, którzy też wsparli nas bardzo, bardzo mocno i mogliśmy w dobrym składzie pojawić się nad morzem. Natomiast to nie koniec wyjazdów na ten sezon. Jeszcze przynajmniej raz pojedziemy za motorem w Polskę. Już za tydzień, czwartego czerwca, Motor zagra w ostatniej kolejce z Polonią Warszawa przy Konwiktorskiej. Ruszyły zapisy na ten wyjazd. Wszystkie informacje znajdziecie na naszym forum oczywiście, a także w sklepiku kibiców przy ulicy Pocztowej lub też przy stanowisku z gadżetami na meczu z Zagłębiem dwa Lubin. Jedna ważna rzecz, pierwszeństwo przy zapisach mają ci kibice, którzy wybrali się za motorem w tej rundzie do Kalisza lub do Kołobrzegu, więc jeśli tam byliście, to macie pierwszeństwo. Jeśli pozostaną wolne miejsca, wtedy pozostali kibice będą mogli się zapisać i pojechać na Konwiktorską, w miejsce, gdzie mamy nadzieję, że będzie okazja na to, by świętować awans do baraży, bo w tym momencie już tylko i wyłącznie baraże możemy zgarnąć w końcówce sezonu. A skoro mowa o barażach, to czas przejść do sfery sportowej, bo ta też jest bardzo, bardzo ważna. Jako się rzekło, przed tygodniem zero do zera w Kołobrzegu i na pewno był niedosyt duży po tamtym spotkaniu. Motor wydaje się, że był zespołem lepszym na murawie, miał więcej klarownych sytuacji, no ale niestety nic nie wpadło do bramki przeciwników, no i skończyło się bezbramkowym remisem. Remis, który nie jest najgorszy, ale wiadomo, że nie dał nam tego, co chcieliśmy, czyli wskoczenia do strefy barażowej. Motor nadal na siódmym miejscu, nadal tuż za tymi barażami, chociaż ma tyle samo punktów co K K S Kalisz, będący na szóstym miejscu, pięćdziesiąt jeden oczek, no ale tutaj niestety mecze bezpośrednie są po stronie ekipy z Wielkopolski. Ale nadal, nadal tutaj nic się nie zmienia, nadal gonimy. Przecież w najbliższej kolejce są bardzo ważne mecze, jeśli chodzi o, o drużyny, które są nad nami i jest szansa po prostu wskoczyć do, do strefy barażowej. Zresztą, najprościej mówiąc, jeśli Motor pokona Zagłębie dwa Lubin, to bez względu na to, jakie padną wyniki w innych miejscach, Motor po tym weekendzie będzie już w strefie barażowej.
Ale najpierw trzeba pokonać rezerwy miedziowych. Rezerwy miedziowych też nie przyjadą i nie położą się przed Motorem z wiadomych względów, bo walczą o utrzymanie. Zagłębie dwa jest na miejscu trzynastym z trzydziestoma pięcioma punktami. Taki sam dorobek ma będąca tuż za nimi Radunia Stężyca. No i punkt mniej ma tylko Górnik Polkowice, który otwiera strefę spadkową. Zatem łatwo wywnioskować, że tutaj Miedziowi jeszcze mają o co walczyć i jest to oczywiście walka o utrzymanie tej drugiej ligi. Co ciekawe, Zagłębie dwa Lubin będzie też miało spory wpływ na to, jak będzie wyglądała strefa barażowa, bo w przedostatniej kolejce przyjeżdżają do Lublina, a w ostatniej kolejce mierzą się u siebie z K K S-em Kalisz, a zatem jeśli życzyć im powodzenia, to jedynie w tym ostatnim meczu z naszym bezpośrednim przeciwnikiem. Warto też dodać, że Zagłębie Lubin ma już też utrzymany zespół w Ekstraklasie, co może nieco budzić niepokój pod kątem ewentualnych tak zwanych spadów z pierwszego zespołu. Oczywiście ograniczają ich przepisy, nie wszyscy będą mogli przyjechać ewentualnie do Lublina, tutaj nie wiemy, jak to będzie wyglądało, natomiast ogranicza też ich jeden fakt, że w sobotę o siedemnastej trzydzieści pierwszy zespół zagra mecz z Rakowem Częstochowa na zakończenie sezonu. W teorii to jest mecz o nic, bo de facto Zagłębie zajmuje dziewiąte miejsce i ani nie grożą mu puchary, ani nie grozi już spadek. Natomiast yy, może wiele się zmienić, jeśli chodzi o ich miejsce. Opcja mm, optymistyczna dla nich szóste miejsce, pesymistyczna dwunaste. Różnica sześciu miejsc yy, to w teorii jakiś milion złotych, a może nawet więcej. Nie pamiętam dokładnie, ile wynoszą konkretne nagrody za konkretne miejsca w Ekstraklasie, no ale to dość spore pieniądze, więc raczej trudno też myśleć o jakimś wielkim odpuszczaniu w Lubinie, zatem myślę, że możemy tu być nieco bardziej spokojni o to, że po prostu przyjadą do nas rezerwy, a nie rezerwy wsparte pierwszym zespołem. Przyjeżdża zespół, który jest przede wszystkim takim, który chce się oglądać dla postronnego kibica. Najlepiej to pokazuje bilans bramkowy. czterdzieści strzelonych, aż sześćdziesiąt trzy stracone gole i miano najgorszej defensywy ligi. No i właśnie liczymy na to, że ta defens- najgorsza defensywa ligi jeszcze swoje przyjmie w Lublinie. A może tak się zdarzyć yy, przez ich styl gry. Zagłębie to na pewno nie jest ekipa, która będzie wybijać piłki, raczej będą chcieli grać wszystko krótko od tyłu, a to myślę woda na młyn dla, dla motorowców, którzy w wysokim pressingu uwielbiają takie drużyny, bo też takie drużyny są bardzo podatne na to, by tracić piłkę w okolicach swojego pola karnego. No i co za tym idzie, bezpośrednio tworzyć szansę na strzelenie gola. Tak było chociażby z Radunią Stężyca, w którą w pierwszej połowie Motor po prostu zgniótł doszczętnie. Wtedy skończyło się prowadzeniem dwa do zera, mogło być jeszcze wyżej, no ale to myślę, że też pokazało siłę Motoru i jak to wyglądało.
Warto przejść do tego, co się będzie działo nie tylko w Lublinie w najbliższy weekend, bo, bo będzie się działo bardzo dużo. Motor gra z Zagłębiem dwa Lubin, Stomil Olsztyn zagra z Siarką Tarnobrzeg i wydaje się, że olsztynianie mają tutaj zdecydowanie najłatwiejszego przeciwnika. Przeciwnika, który już spadł do trzeciej ligi, chociaż też często te drużyny, które, które już grają na totalnym luzie, bo już spadły, potrafią spłatać figla. Czy tak się stanie w przypadku ekipy Siarki? Zobaczymy, ale tutaj Stomil na pewno może być w teorii zadowolony, jakie, jakiego rywala przydzielił mu los w trzydziestej trzeciej kolejce. W trzydziestej trzeciej kolejce zobaczymy też dwa mecze drużyn, które walczą o awans, walczą o baraże. K K S Kalisz podejmuje Kotwicę, Znicz Pruszków podejmuje Wisłę Puławy. No i tutaj powinno się wiele, wiele dziać. Wisła Puławy to drużyna, która bardzo dobrze radzi sobie z drużynami z góry tabeli i z większością ekip ma bilans meczów bezpośrednich na plus, więc to powinno być, to powinno być dla nich mobilizujące i to powinno w jakimś tam stopniu dawać im rolę faworyta, chociaż Znicz Pruszków to też jest ekipa bardzo, bardzo mocna. W tej kolejce może też dojść do sytuacji, w której lada moment poznamy drużynę, która, drugą drużynę, która awansuje do pierwszej ligi. Tak się stanie, jeśli Kotwica powiększy przewagę nad Stomilem, a zatem jest na to szansa już w ten weekend. Wtedy już zamknęlibyśmy kwestię top dwa, bo jak wiadomo, przed tygodniem Polonia Warszawa pokonała Olimpię Elbląg i wskoczyła do grona pierwszoligowców. Po trzydziestej trzeciej kolejce oczywiście przyjdzie czas na ostatnią rundę spotkań. W niej Motor pojedzie do Warszawy, jako się rzekło, no i na mecz z Polonią Warszawa. Łatwo na pewno nie będzie, bo Polonia, mimo że awans wywalczyła, to na pewno nie odpuści tego spotkania. Wielokrotnie wielu kibiców pisało w internecie, że nie wyobrażają sobie, by właśnie czarne koszule odpuściło Motorowi. No i też trudno się dziwić, bo, bo Polonia zagra u siebie, otwarty cały stadion, łącznie z trybuną kamienną, a zatem no nie będzie mowy o odpuszczaniu, tylko będzie chęć po prostu przypieczętowania awansu, będzie chęć takiego zamknięcia ładną klamrą całego sezonu. Natomiast na meczu z Polonią będziemy się skupiać za tydzień. Najpierw mecz z Zagłębiem dwa Lubin, z Zagłębiem, które w tym sezonie kojarzy nam się bardzo, bardzo dobrze. Graliśmy z nimi, z klubem Zagłębie Lubin już dwukrotnie, gdyż najpierw w Pucharze Polski przyszło nam się mierzyć dziewiętnastego października z pierwszym zespołem Miedziowych. Wtedy Motor wygrał jeden do zera po dogrywce po bramce Mikołaja Kosiora. Trzy dni później pojechaliśmy do Lubina na mecz z rezerwami, na pierwszy mecz ligowy. Wtedy Motor wygrał na tamtejszym stadionie dwa do zera po dwóch bramkach Rafała Króla z rzutów karnych. Gdyby teraz ten scenariusz się powtórzył, czyli czyste konto i wygrana, nikt by nie miał pretensji, nawet gdyby to miało być jeden do zera.
Jedna rzecz, o której jeszcze będę przypominał po raz, po raz kolejny, czyli kartki. Nadal mamy wielu, wielu zagrożonych piłkarzy pauzą i tutaj w tym gronie jest między innymi Kacper Wełniak, ale też ośmiu innych zawodników: Przemysław Szarek, Jakub Staszak, Kamil Wojtkowski, Filip Wójcik, Bartek Zbiciak, Arek Najemski, Max Cichocki, Piotr Ceglarz. Bardzo, bardzo długa lista, no ale mamy nadzieję, że tak jak w ostatnich meczach wielu tych zawodników wymienialiśmy i oni nadal są na tej liście, co oznacza, że potrafią zagrać czysto, potrafią zagrać tak, by nie wypaść na, na kolejne spotkanie i dzięki temu Gonzalo Feio może się cieszyć szeroką kadrą i może się cieszyć szerokim wyborem na poszczególne pozycje. No i w wielu przypadkach to, to na pewno jest bardzo ważne, bo, bo na niektórych pozycjach jakiegoś szerokiego wyboru nie ma. E, tak jakby choć, choćby o, mówię o prawej obronie, gdyby wypadł Filip Wójcik, już trzeba byłoby robić pewne roszady, ale nie ma co tutaj wychodzić zbytnio do przodu, tylko będziemy obserwować, co się będzie dalej działo. Wszystkich mogę tylko i wyłącznie zaprosić na sobotni mecz Motoru Lublin z Zagłębiem dwa Lubin, godzina siedemnasta, Arena Lublin, no i liczymy na trzy punkty, a po weekendzie będziemy tradycyjnie spoglądać w tabelę, liczyć punkty i w kolejnym podcaście będziemy mogli sobie rozpisać i opowiedzieć o wszystkich potencjalnych możliwościach, jakie będą nas czekały przed i po trzydziestej czwartej kolejce. Cześć motorowcy!
Build up castles in the skies and in the sand. Design our own world, ain't nobody understand. I found myself alive.